Zawita do nas świt z wysokości. Ewangelia Łukasza, pierwszy rozdział, siedemdziesiąty ósmy werset. Świt. Dobre porównanie. Szkoda tylko, że używają go, a nie rozumieją. Świt to coś jasnego. Coś, co daje nadzieję. I tekst faktycznie dobrze opisuje Jezusa, tego, który uzdrawiał, wskrzeszał, zatrzymywał burzę. To On był świtem dla ludzi pogrążonych w ciemności. A co robi strażnica z tym świtem? No jak to co? Reklamę Królestwa Bożego pod ich zarządem. Bo przecież nie chodzi o to, że Jezus już pokazał swoją moc i charakter. U nich wszystko jest na kiedyś. Możemy być pewni przyszłych błogosławieństw pod panowaniem Królestwa Bożego. Tak czytamy w tekście. Zawsze przyszłość i przyszłość. Problem w tym, że świt to coś, co już rozświetla noc. Biblijny Jezus dał ludziom nadzieję wtedy, kiedy żyli. Dotykał, uzdrawiał, okazywał współczucie. A organizacja zrobiła z tego świtu wieczną ciemnię. Czekaj, nie planuj, nie masz, bo prawdziwe światło dopiero nadejdzie. Jezus przyszedł, żeby usunąć lęk i dać życie. Strażnica przyszła, żeby ten lęk rozciągnąć na całe twoje życie i wmówić ci, że naprawdę rozjaśni się dopiero wtedy, kiedy przetrwasz Armagedon i zaakceptujesz władzę z Warwick.